Czy syndyk może przeglądać Twoje media społecznościowe, żeby dotrzeć do informacji, czy czasami nie kręcisz czegoś na boku? Zapytasz, no ale jak to? Jestem w upadłości, wypisałam kwestionariusz, przedstawiłam syndykowi dochody rodziny. To jakim prawem syndyk może grzebać w mediach społecznościowych, przeglądać mojego TikToka, Instagrama, Facebooka i przedstawiać mi jakiekolwiek dokumenty potwierdzające, że jakąś tam działalność nierejestrowaną prowadzę sobie w mediach społecznościowych? I powiem Państwu, że nie każdy syndyk przejrzy Państwa media społecznościowe i będzie interesował się, co robisz w swoim życiu prywatnym. Natomiast są syndycy, a przynajmniej jeden na dzień dzisiejszy. Pierwszy raz zdarzyło nam się tak, że syndyk przejrzał media społecznościowe klientki, porobił sobie screeny z jej Instagrama i przedstawił jej na spotkaniu. Zapytał, zadał jej pytania, co to ma znaczyć, bo podała, że nie pracuje, że nie ma żadnych swoich dodatkowych dochodów, natomiast na Instagramie oferuje się z usługami na przykład kosmetycznymi. No i tutaj klientka w płacz. Co ja mam teraz zrobić, jak ja mam to wyjaśnić? Instagrama prowadzi sobie od bardzo dawna, a na tą usługę, którą proponuje, nie ma zbyt wielu klientów, sporadycznie, czasami wpadnie ktoś. No i oczywiście prowadząc działalność gospodarczą jak najbardziej rozliczała te swoje wszystkie transakcje, ponieważ środki wpływały na rachunek bankowy, wystawiała faktury. Natomiast no, jednak syndyk był tak dociekliwy, że bardzo chciał poznać jej opinię, chciał, aby wyraziła, co na ten temat powie, czy żeby wyjaśniła przede wszystkim, ile i jakie dochody osiąga właśnie z tych usług. No i jak widzisz, syndyk ma prawo przejrzeć Twoje media społecznościowe i wyciągnąć pewne wnioski. Dlatego te osoby, które prowadziły działalność gospodarczą, na przykład kosmetyczną, czy jakąkolwiek działalność w mediach społecznościowych, proponuję, aby chwilowo przyblokować na czas trwania upadłości konsumenckiej te Wasze dane, te Wasze piękne zdjęcia, wystylizowane i tak dalej. Ponieważ to może zakuć syndyka w oku, że te informacje, te zdjęcia, ta Twoja praca widnieje nadal w mediach społecznościowych i syndyk może domniemać, że Ty nadal prowadzisz tą działalność i nie mówisz całej prawdy syndykowi, nie składasz w oświadczeniu prawdy, nie mówisz prawdy. I to może się naprawdę źle skończyć dla upadłego. Jak trafisz na furianta, który postanowi, aby zmiażdżyć Cię butem, no to co zrobi? To poda sądowi, że upadły kłamie, że upadły nie podaje prawdy, że zataja to, że ma dodatkowe lewe pieniądze, że jest w stanie spłacać duży plan spłat, wysoki plan spłat, że jednak ma dochody, z których się utrzymuje, natomiast w kwestionariuszu nie podał prawdy.
No i zobacz, prowadzisz sobie działalność gospodarczą, ale coś poszło Ci nie tak, jesteś zadłużony, ogłaszasz upadłość, nie kasujesz wszystkich informacji w mediach, bo masz zamiar po zamknięciu upadłości konsumenckiej nadal realizować tą działalność gospodarczą, czyli otworzyć ją od nowa i chcesz utrzymać tych swoich widzów, tych swoich obserwujących na takim poziomie, aby nie odeszli od Ciebie, żebyś mógł pozyskiwać klientów, to jeżeli trafisz na nieodpowiedniego syndyka, to może się okazać, że taki syndyk zepsuje Ci całą upadłość. Może nawet wnieść wniosek o zamknięcie Twojej upadłości konsumenckiej do sądu i jeżeli dobrze tego nie nakreślisz sądowi i nie wyjaśnisz, co zadziało się z Twoją działalnością i dlaczego tego Instagrama, czy Facebooka, czy TikToka prowadzisz, to możesz spodziewać się takiej właśnie, a nie innej reakcji. No i przede wszystkim działań syndyka. Ja oczywiście tutaj nie mówię absolutnie o wszystkich syndykach, broń Boże, bo współpracuję z wieloma syndykami dla swoich klientów i jeszcze nie zdarzyła mi się taka sytuacja przez tyle lat. Natomiast dzisiaj chciałabym ostrzec Państwa przed tym, że do takiej sytuacji może dojść. No, czekamy na konsekwencje. Oczywiście, jeżeli syndyk złoży taki wniosek do sądu o zamknięcie tej upadłości, no to jak najbardziej będziemy walczyć na etapie sądowym, czy nawet sądu okręgowego, bo jak najbardziej mamy taką moc. Mam ze sobą prawników, którzy jak najbardziej w tej sytuacji, u których będę miała wsparcie. Ale drodzy Państwo, pamiętajmy o tym, że no, w niektórych sytuacjach możemy naprawdę sami podciąć sobie nogę, więc żeby się nie wywrócić, to też przedyskutujmy to z kimś, kto zna się na tym, kto wie mniej więcej, jak to wygląda i uważajmy też na to, co w tych mediach społecznościowych zamieszczamy. Czy w czasie trwania upadłości leżymy pod palmą i sączymy kolorowe drinki? Czy stać nas jest na... Takie pytanie, czy stać nas jest na pokazywanie całemu światu w czasie upadłości konsumenckiej, że jest nam naprawdę dobrze, że ktoś nas gdzieś zaprosił na jakieś wakacje, czy na przykład pokazujemy jakieś wytworne restauracje, czy zakup jakiegoś domu, nieruchomości, ruchomości, która nie jest nasza, natomiast chwalimy się w tych mediach społecznościowych i później musimy zebrać po prostu takie manto. Pamiętajcie o tym. Ja tylko tak po prostu tylko dlatego, żebyście Państwo też uważali, kiedy szykujecie się do ogłoszenia upadłości. A jak u Was jest? Powiedzcie, czy też zdarzyły się Wam takie sytuacje, że syndyk postawił Was pod murem i zapytał, a co to znaczy, że Pani prowadzi sobie nielegalną czy Pan działalność gospodarczą w mediach społecznościowych? Pa!